Damian, z jaką intuicją obudziłeś się dzisiaj rano?
Ja się w ogóle obudziłem z takimi dziwnymi emocjami, bo te emocje były takie, których ja wcześniej nie znałem. Byłem w dwóch programach i wcześniej w ogóle czegoś takiego nie było. Ja jadąc tu sobie uświadomiłem, że to jest ostatni raz, kiedy tu przyjeżdżam, ostatni raz zatańczymy. Ten nasz, mój przede wszystkim upragniony, uczekany taniec freestyle, którego chciałem zatańczyć, wiedziałem, że będzie mocno, alkohol już nam donoszą, <laughs> mocno emocjonalny i gdzieś tam te emocje strasznie mną szargały od samego rana, ale potem gdzieś tam uspokoiliśmy się po pierwszych przetańczeniach na próbie generalnej rano i, i, i ja nie miałem takiej intuicji, że czy wygram, czy nie wygram. Ja wiedziałem, że chcę zatańczyć te ostatnie trzy tańce najlepiej, jak tylko potrafię, dać z siebie wszystko, żebym ja był zadowolony i, i tak się stało, a to, czy będzie ta kula, czy nie, to było tylko taka wisienka na torcie, której wiemy, że zjemy ten tort bez wisienki. Więc ja do tego tak podchodziłem.
Janja, ty jako profesjonalna tancerka dopadł cię stres?
Właśnie ja się bardzo dużo przygotowywałam do tego, bo bardzo nie chciałam zepsuć tego momentu, tego dnia. Um, więc e, nie, nie dopadł mnie stres, prawda? Ja trzymałam się dla dwóch, e, bo Damian e, dzisiaj rano płakał.
O.
Więc trzeba było e, od razu powiedzieć, co jest, co mamy do zrobienia i e, dlaczego tu jesteśmy, żeby przeżyć ten dzień minuta po minucie. Um, I to nam się bardzo udało, dlatego że te nasze tańce były takie, jak sobie wymarzyliśmy i żaden stres e, nie przeszkodził nam w żadnej chwili.
Mhm.
Wiem, że to od, odchorujemy kiedyś, ale, ale było wspaniale, było spokojnie, e, zen.
A Basia to groźny przeciwnik?
<laughs>
Ocenialiście ją jako groźnego przeciwnika?
Oczywiście, Basia była traktowana od początku jako faworytka tego programu i od początku już w pierwszym tańcu zaprezentowała naprawdę bardzo wysoki poziom. Poprzeczkę podniosła każdemu uczestnikowi w tym programie wysoko i utrzymywała ją do samego końca, więc jakby e, to był naprawdę bardzo mocny przeciwnik, jeżeli mogę tak nazwać, nie chciałbym, ale no, to, to był pewien konkurs, więc, e, więc tak możemy nazwać.
Mhm.
E, I wydaje mi się, że ta kula jej się tak samo należy. Ona tak samo na nią zasłużyła swoją ciężką pracą, pięknym tańcem i, i...
Dam-
Bardzo gratulujemy Baśce, Jackowi, wspaniale.